Gmina Wieluń zakupiła czujniki do dwudziestoczterogodzinnego monitorowania jakości powietrza, które będą mierzyć stężenie pyłów P M jeden, P M dwa, P M dziesięć, temperaturę, ciśnienie i wilgotność. Czujniki zamontowane zostaną na Urzędzie Miejskim, hali sportowej WOSiR przy Częstochowskiej, na budynku WOSiR-u przy Wojska Polskiego i budynku Szkoły Podstawowej numer dwa. W tym kontekście powróciła sprawa pomiarów zanieczyszczeń powietrza. Przypomnijmy, że pod koniec października zorganizowano w Wieluniu pierwszą akcję pomiaru poziomu zanieczyszczeń powietrza. Badał je latający w tym celu nad Wieluniem specjalny dron, wynajęty przez gminę za cztery tysiące złotych. O sprawę pytał radny Buda. Zresztą, jak się okazało, zasadnie, czy pierwsze pomiary przyniosły oczekiwane rezultaty?
Nie ukrywam, że wczoraj również skierowałem do pana komendanta w formie pisemnej taką, takie pismo, aby, aby właśnie ten raport został przedstawiony dla wszystkich radnych. To już teraz mówię, że moja prośba, jak pan to przedstawi i sobie radni życzą, to w wersji również elektronicznej, jeżeli nie będą usatysfakcjonowani tutaj, to dziękuję. Drugie pytanie, czy prawdą jest, że to urządzenie, dron, pracuje tylko w godzinach, no powiedzmy od ósmej do szesnastej, w godzinach wieczorowo-nocnych nie może pracować. Czy to są takie pogłoski? Bo jeżeli tak, to uważam, że i tu apeluję do pana burmistrza, żeby już więcej nie korzystać z takiej formy, bo uważam, kolokwialnie mówiąc, wyrzucenie pieniędzy. Cały proces grzania odbywa się, wiemy kiedy, siedemnasta, osiemnasta, a jeżeli z przyczyn technicznych ten dron no, nie może na, nadlatywać, czy taki, takim dialektem fachowym to nazwę, to, to wydaje mi się, że bezcelowo, ale tu chyba szczegóły pan komendant przedstawi. Dziękuję.
Dron w nocy nie lata. Z tego względu, że to jest ze względu bezpieczeństwa. No, musi, to znaczy się, jak jest ciemno, też nie. No, on musi, jest, są, to są w sumie dwa drony. Jeden jest wspomagający, drugi, który nadlatuje nad komin. No, operatorzy muszą widzieć, czy nie zahaczą na jakąś antenę, żeby nie zrobić po prostu raz, żeby nie uszkodzić mienia, a dwa, żeby nie uszkodzić drona, no, który kosztuje niemałe pieniądze. Także w nocy na pewno nie, przy niesprzyjających warunkach też nie, czyli przy już dużych opadach deszczu, wiatru czy, czy śniegu też dron nie będzie latał. Natomiast co do raportu, trzydziestego października odbył się taki lot w godzinach od trzynastej, pomiędzy trzynastą a no, do, do siedemnastej, w sumie szesnasta trzydzieści. Skontrolowano około trzech kilometrów kwadratowych tutaj Wielunia, czyli to jest około trzystu hektarów. Skontrolowano trzydzieści posesji, z których wydobywały się jakiś tam dym. W dwóch przypadkach Stwierdzono no nie jakieś takie bardzo zwiększone, ale ciut zwiększone jakby spalanie form... Przeczytam. Żeby... Formaldehydu. To jest, to jest związek chemiczny w jednym... Słucham? To znaczy się on generalnie jest trujący, on występuje jako, to jest formaldehyd mrówkowy. No nie jestem chemikiem, nie chciałbym Państwa wprowadzać w błąd, bo, bo, bo ja się na tym naprawdę tak nie wyznaję. Na miejscu byli panowie ze Straży Miejskiej, sprawdzali, jaka jest możliwość, czy skąd to powstało. W jednym przypadku było opalane gazem, natomiast opary, bo to był zakład, opary były, wydobywały się z komina.
Proszę o zachowanie ciszy.
Prawdopodobnie jest to jakaś pozostałość po, być może, bo ten formaldehyd powstaje też przy spalaniu mokrego drewna. Być może to też było przyczyną. No trudno jest nam powiedzieć. Nie były pobrane próbki, bo nie mieliśmy z czego pobrać, żeby stwierdzić.
W szerszym wymiarze do tej ważnej sprawy powrócimy również w relacji z sesji Rady Miejskiej.